Wielu z nas marzy o zmianach w swoim życiu, o rozwoju, o nowej drodze, ale wtedy przychodzi nasza codzienność, czyli na przykład praca na etacie, obowiązki domowe, może dzieci, rachunki, zmęczenie, no i wydaje się, że już w ogóle nie ma miejsca na rozwój. A dzisiaj chcę Wam pokazać, że da się to zrobić, że nawet jeśli macie wrażenie, że wszystko jest przeciwko Wam, to da się to wszystko ze sobą pogodzić. I pozwól, że się przedstawię. Nazywam się Dorota Kula. Dla tych, co mnie nie znają albo widzą mnie po raz pierwszy, jestem osobą, kobietą w wieku eleganckim, która w sposób taki życiowy pokazuje, co można zrobić w swoim życiu, co zmienić, żeby nasze życie było jeszcze lepsze, jeszcze piękniejsze i jeszcze szczęśliwsze. I pozwól, że tylko zerknę na chwilę, czy my tu jesteśmy, czy ja... Aha, dobra, już widzę, że jesteśmy, więc podążamy do tematu. A tematem dzisiejszego naszego spotkania są trzy słowa o tym, jak rozwijać się właśnie mając pracę i mając rodzinę. A więc pogadamy... Aha, jeszcze może zanim przejdę do tematu, to jeszcze tylko przypomnę Ci, że możesz komentować, możesz zadawać pytania, możesz dzielić się swoimi przemyśleniami, albo po prostu jeśli uważasz, że to, co mówimy tu, może komuś się przydać do czegoś, to również możesz udostępnić. A ja w kolejnym odcinku naszej serii Trzy Słowa powiem właśnie o tym, co każdy z nas chciałby mieć więcej. I tu w ogóle nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi bardziej o czas na rozwój, bo to właśnie rozwój jest fundamentem szczęśliwego życia i Twoich sukcesów. Nawet jeśli pracujesz na etacie, masz rodzinę i codziennie gonisz od rana do wieczora, to da się tak zrobić, o witam, witam Ulu, da się to tak zrobić, żeby znaleźć przestrzeń na rozwój. I to Ci właśnie dzisiaj pokażę, czy chcę Ci pokazać, że to nie jest kwestia cudów, tylko bardziej kwestia Twojej własnej decyzji. I teraz pierwsze słowo, które wybrałam w tym temacie, to oczywiście czas. No jakby naturalnie się to nasuwa, dlatego że często mówimy, jest takie piękne zdanie i chciałabym, żebyś się zastanowił przez chwilę, a może napisał mi w komentarzu, jak często zdarza Ci się mówić właśnie to zdanie, nie mam czasu.
Napisz mi w komentarzu, czy to Ci się często zdarza, czy niezbyt często. Cześć Wiolu, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do komentowania. Napiszcie, jak często zdarza Wam się mówić, nie mam czasu. No właśnie, ja Ci już teraz powiem, że czas nie jest czymś, co mamy. Więc mówienie nie mam czasu jest niepotrzebne, dlatego że czasu nie można mieć. Czas to jest coś, co świadomie wybieramy, czyli coś, taka przestrzeń, którą przeznaczamy na coś innego. A więc czasu nie można mieć i nie można poświęcać. Można go tylko przeznaczać na coś. I kiedy mówimy nie mam czasu, to tak naprawdę rzeczywiście to mówimy, wyrażamy to w taki sposób, że to nie jest dla mnie w tym momencie ważne, czy to nie jest dla mnie w tym momencie priorytetem. Witam Wiolu, witam, bo widzę, że już się wyświetlają komentarze, także możecie komentować jak najbardziej. I właśnie jeśli mówisz nie mam czasu, to oznacza to, że w tym momencie to nie jest dla ciebie priorytetowe. I to jest okej, to jest w porządku, ale jeśli rozwój jest dla ciebie ważny, to on musi wskoczyć na tę listę jako priorytet, bo inaczej się tego nie da, bo jeśli naprawdę chcesz się rozwijać, to znajdziesz na to czas. Znajdziesz na to czas, ale tylko wtedy, kiedy właśnie w Twoim planie dnia rozwój znajdzie się na pierwszym miejscu, a nie na końcu listy, która się nazywa Jak starczy czasu. <laughs> Witam też Sabinko, witam. Więc jeśli zależy Ci na swoim rozwoju, to czynności, które są z nim związane, wpisz na pierwsze miejsce listy pod tytułem pilne. Bo jeśli tego nie zrobisz, to Twój dzień wypełnią inne drobiazgi, takie, które wydają się pilne, ale wcale tak naprawdę nie są istotne. A więc jeżeli chcesz wygospodarować dla siebie czas, to mam dla Ciebie takie zadanie. Dzisiaj wieczorem zapisz sobie 3 rzeczy, które naprawdę są związane z Twoim rozwojem i chcesz je zrobić jutro. 3 rzeczy, które chcesz lub możesz zrobić jutro i one są związane z Twoim rozwojem. A potem, kiedy już je zapiszesz, to rano przeczytaj je i wykonaj je jako pierwsze w kolejności, ponieważ są ważne, więc trzeba je jako pierwsze wykonać. I ciekawa jestem, czy Ci się to uda, więc będę czekać na Twój komentarz. Napisz, czy Ci się udało to zrobić. Bo to, że próbujemy, to nie znaczy, że nam się uda, ale spróbuj to zrobić. I ciekawa jestem, czy się uda. No i drugie słowo, które w tym temacie mnie jakby przyszło do głowy, to energia. Energia. No właśnie, i napisz w komentarzu, jak często mówisz, nie mam energii. <laughs> Jak często ci się zdarza? Ja się napiję, żeby zwilżyć gardło, a ty napisz mi w tym czasie. Czy zdarza ci się często mówić, nie mam energii? No bo czasami jest tak, a właściwie dość często bywa tak, że masz czas, ale jeśli nie masz energii, to i tak niewiele zrobisz. Energia rośnie, kiedy dbasz o siebie, o sen, o ruch, o jedzenie, ale też o otoczenie, czyli o ludzi, których, znaczy nie o tyle dbasz o ludzi, co dbasz o to, z kim zadajesz się, z kim przebywasz, z jakimi ludźmi. Czy to otoczenie, w którym przebywasz, wspiera cię, czy też nie. No i tutaj dziewczyny piszą, a Sabinka pisze, że bardzo często, no właśnie, a Ula już praktycznie nie. No właśnie, ja też już praktycznie nie. I pamiętaj o tym, że czas i energia są ze sobą połączone. W jaki sposób może? Może w taki sposób powiem, że jeżeli od rana robisz rzeczy mało ważne albo tracisz energię na przykład na seriale, przeglądanie social mediów, czy jakieś niepotrzebne jałowe rozmowy, nie daj Boże kłótnie, które niewiele zmieniają w twoim życiu, albo tracisz też energię na zadania, które cię na przykład nie pasjonują i w żaden sposób nie rozwijają, to nawet jeśli później znajdziesz chwilę na rozwój, to tak naprawdę okazuje się, że już nie masz siły, żeby się za to zabrać. I to jest taka kwintesencja tego, bym powiedziała. Dlatego tak jest ważne, żeby te priorytety realizować właśnie w pierwszej kolejności, czyli robisz najpierw to, co jest najważniejsze wtedy, kiedy twoja energia jest na najwyższym poziomie.
I wtedy właśnie ta świeża energia idzie tam, gdzie to ma największy sens i tam do tego, gdzie ty robisz ważne dla siebie rzeczy, czyli wtedy twoja energia idzie w to, co jest dla ciebie najważniejsze. Cześć Reginko, cześć. A my często marnujemy właśnie energię, dając się wciągnąć w to wszystko, w te niepotrzebne rozmowy, czy jakieś inne takie sytuacje. I dajemy się wciągnąć w to, co jest tak naprawdę dla nas albo mało ważne, albo nieistotne i w ogóle nas nie posuwa do przodu. Potem okazuje się, że brakuje nam siły na to, co naprawdę dla nas ma znaczenie i na to, co naprawdę jest dla nas ważne. I w związku z tym mam dla Ciebie takie zadanie, że jeśli chcesz zyskać więcej energii, to zrób sobie taką listę. Możesz to zrobić dzisiaj, powiedzmy, dzisiaj wieczorem. Zrób sobie listę 5 rzeczy, które odbierają Ci energię, czyli co tak naprawdę sprawia, że Ty, albo jakie to są mało istotne rzeczy, na które przeznaczasz, wydatkujesz swoją energię. I jutro postaraj się przynajmniej jedną z tych rzeczy usunąć ze swojego dnia. Czyli na przykład, co to może być? Przykładowo, jeśli oglądasz jakiś serial, który w żaden sposób cię nie rozwija, tylko zajmuje ci czas i uwagę, to postaraj się na przykład, i nie jest związany oczywiście z twoim rozwojem, to postaraj się jutro na przykład nie oglądać odcinka tego serialu i zobacz, jak się z tym czujesz i ile czasu tym sposobem oszczędzasz, no i też ile energii zostaje w tobie. Ale powiem Ci jeszcze coś w tajemnicy. Mam taki swój mały sekrecik, jak chodzi o energię. Kiedy mimo wszystko, mimo wszystkich tych zabiegów brakuje mi energii, to mam taki swój naturalny trik, który stosuję. I on bardzo szybko, ale w sposób naturalny dodaje mi energii i podnosi moją chęć do działania. Nie mogę Ci w tej chwili o tym powiedzieć, ponieważ po pierwsze to nie jest live na ten temat, a po drugie też nie mogę publicznie o wszystkim mówić, bo są rzeczy, które się nie podobają niektórym ludziom, ale jeśli chciałbyś czy chciałabyś dowiedzieć się czegoś więcej na ten temat, to napisz do mnie prywatnie, a ja Ci chętnie zdradzę ten mój malutki sekret, który bardzo szybko, w sposób naturalny podnosi moją efektywność i moją energię.
No i teraz trzecie słowo, które w tym temacie mi się kojarzy, to skupienie. Skupienie, czyli zastanów się nad tym, jak często rozpraszasz się. Czyli na przykład masz jakieś zadanie do zrobienia i jak często się rozpraszasz. Nie musisz mi tu odpowiadać, tylko się po prostu zastanów. I pamiętaj o tym, że Twoje skupienie to jest Twoja supermoc w świecie pełnym rozpraszaczy. I pamiętaj o tym, że jeśli masz 30 minut, ale w tym czasie na przykład skaczesz pomiędzy powiadomieniami w telefonie albo informacjami na przykład z radia czy z telewizji, albo na przykład w internecie, czy przerywasz sobie plotkowaniem z przyjaciółką, czy na przykład telefonem do mamy lub do dziecka, to efekt tej pracy jest naprawdę minimalny. I pewnie się ze mną właśnie w tej kwestii zgodzisz, że tak jest, bo możesz mieć czas i energię, ale jeśli się rozpraszasz, to efekt twojej pracy będzie naprawdę marny. Więc kiedy siadasz do zadania, które masz zrobić właśnie, nie wiem, z gatunku tych rozwojowych na przykład, czy jakiegokolwiek zadania, to najlepiej usuń rozpraszacze. A więc przełącz telefon w tryb samolotowy. Zamknij na przykład wszystkie karty w przeglądarce internetowej albo w ogóle ją wyłącz, jeśli ona ci jest niepotrzebna. Wyłącz radio i telewizor. I uwierz, to wszystko poczeka. Te pół godziny, nawet te 2 godziny. No i pamiętaj o tym, że jeżeli już się zabierasz za robotę, to tylko jedna rzecz, jedno zadanie możesz zrobić w 100%. A więc skup się tylko i wyłącznie na tym jednym zadaniu, bo nie zrobisz wszystkiego naraz. A jeżeli w którymś momencie, bo ja tak często mam, że ogarnia mnie nagle panika, że mam za dużo na głowie, bo mam pełno zadań do zrobienia, a jeszcze to i jeszcze to i jeszcze i zaczynam się wkręcać w taką machinę, że zamiast skupić się na tym, co mam przed sobą, to zaczynam wkręcać się i ogarnia mnie panika, to pamiętaj, że przychodzi Ci z pomocą Mel Robbins ze swoją regułą 5 sekund, a więc odliczasz od tyłu 5, 4, 3, 2, 1 i robisz to, za co się właśnie zabrałaś czy zabrałeś. I robisz to najważniejsze zadanie, na którym się musisz skupić na 100%.
No i najczęściej tak jest, że jak odliczysz, to przekierujesz uwagę swego mózgu na liczenie i panika mija, więc jesteś w stanie potem szybciutko wrócić do zadania. A co jak się rozproszysz, bo czasami tak bywa, że coś robimy i wejdzie ktoś i o coś pyta na przykład. No nie wiem, ktoś z rodziny, kolega z pracy, cokolwiek, ktokolwiek, przychodzi o coś pyta. I ty musisz odpowiedzieć na pytanie, no i potem jest trudno znowu powrócić do tego zadania, bo już nasz mózg zaczyna kierować naszą uwagę w inną stronę. To co wtedy? No znów z pomocą przychodzi Mel Robbins i jej reguła 5 sekund, czyli znowu odliczasz, odpowiadasz na pytanie i potem odliczasz 5, 4, 3, 2, 1 i wracasz do zadania, które rozpoczęłaś czy rozpocząłeś. Bo pamiętaj, od momentu, gdy masz impuls do działania i odliczysz od 5 do 0, to ruszysz. Ale musisz ruszyć bez dyskusji, bez odkładania i bez przeskakiwania na coś innego, bo jak nie, to twój mózg zacznie wymyślać po prostu wymówki. No i takie zadanie dla ciebie teraz. Wybierz sobie jedno zadanie na jutro, takie, które jest dla ciebie ważne. Ustal sobie konkretną godzinę, kiedy się za nie zabierzesz. No i włącz sobie na przykład minutnik na jakieś 30 minut, czy na ten czas, bo tak mniej więcej możesz przecież sobie pomyśleć, czy wykalkulować, ile to mniej więcej ci zajmie. Więc powiedzmy, jeżeli to jest zadanie na 30 minut, to ustaw sobie na 30 minut, jeśli na godzinę, to na godzinę, na tyle, na ile uważasz. I przez ten czas skup się tylko i wyłącznie na tym zadaniu. Bez żadnych przerw, bez sprawdzania powiadomień w telefonie. Wyłącz wszystkie rozpraszacze i zajmij się tylko tym zadaniem. A potem napisz mi w komentarzu, czy to było łatwe dla Ciebie, czy trudne. Jestem ciekawa bardzo Waszych odpowiedzi. No i podsumujmy już nasz live. Czyli pamiętaj o tym, że czas, energia i skupienie nie pojawiają się same z siebie, bo to Ty decydujesz, jak ustawisz je w swoim życiu. A jeśli zaczniesz dzień od tego, co naprawdę jest ważne, to niezależnie od ilości obowiązków będziesz robić postępy. Oczywiście krok po kroku, małymi krokami, ale te postępy będą.
I zrób sobie dzisiaj mały taki krok właśnie, czyli ustal sama ze sobą czy sam ze sobą swoje priorytety i przeznacz albo jeden priorytet najlepiej i przeznacz na ten priorytet czas, ale skieruj na niego swoją uwagę w 100%, wyłączając wcześniej rozpraszacze i skupiając się tylko i wyłącznie właśnie na tym zadaniu. I zobaczysz, że efekty przyjdą szybciej niż myślisz. Bo pamiętaj, że czas, energia i skupienie to są trzy rzeczy, które są w Twoich rękach i nie musisz mieć więcej godzin w dobie, musisz po prostu lepiej nimi zarządzać. I obiecuję Ci, że jak zaczniesz działać według tego, o czym dzisiaj mówiłam, to nagle okaże się, że znajdujesz przestrzeń po prostu na swój rozwój bez konieczności rezygnowania z pracy czy z rodziny. Bo pamiętaj, że to Ty ustawiasz priorytety, a nie one ustawiają Ciebie. No i dziękuję Ci już bardzo za spotkanie, za komentarze, za zaangażowanie i zapraszam Cię na kolejne spotkanie za tydzień w poniedziałek 25 sierpnia o godzinie 19:03. Powiemy sobie w trzech słowach o tym, że każdy ma w sobie coś, na czym może zbudować swój sukces. A jeśli chcesz, żebym w trzech słowach zajęła się Twoim tematem albo poruszyła jakiś temat, który Cię nurtuje, to napisz do mnie tutaj w komentarzu lub na Messenger. A ja już zajmę się w trzech słowach tym tematem. Życzę Tobie i sobie, aby ten czas, który dziś spędzisz sam na sam ze sobą, przyniósł Ci oczekiwane efekty i by zadanie, które sobie dziś wyznaczysz właśnie z tymi priorytetami, bez zakłóceń przebiegło i żebyś był, żebyś była na nim skupiona w 100%. A ja Ci już mówię dziękuję, do zobaczenia za tydzień w kolejnych trzech słowach. Pa!